Hej, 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 moje bagietki, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Pewnie większość z was kojarzy takie dosyć głupie internetowe rankingi typu top dziesięć rzeczy, których mężczyźni nie lubią w wyglądzie kobiet. I właśnie z tego typu artykułów dzisiaj się troszeczkę ponabijamy. Zaczynajmy!
Control yourself, take only what you need from it.
Ogólnie to jeżeli w tle byłyby słyszalne jakieś szmery czy coś w tym stylu, to musicie wiedzieć, że jest ze mną Luna. Ona się teraz kładzie spać, ale może hałasować, więc jak coś to wiecie, to, to na nią, nie na mnie. Zbyt ciemne brwi. Ciemne brwi to obecnie bardzo silny trend w zakresie beauty, ale niektóre kobiety naprawdę przesadzają. Nie chodzi o to, aby ludzie widzieli najpierw twoje brwi, a później twarz. Jeśli jesteś platynową blondynką, zrezygnuj z czarnej henny, bo to nigdy nie wygląda dobrze. Okej, w takim razie robimy nasze brwi na czarno. Powiększone usta. Pełne usta wyglądają pięknie, a najlepszym tego przykładem jest
Angelina Jolie.
Problem w tym, że aktorka perfekcyjny wygląd zawdzięcza w dużym stopniu genom. Naszym zdaniem całowanie silikonu opakowanego w skórę jest nieapetyczne, dlatego nie dziwimy się mężczyznom, których sztuczne usta po prostu brzydzą. Dobra, więc musimy wybrać jakiś <clears throat> silikon opakowany w skórę i myślę, że to nadawałoby się idealnie, tylko nie wiem, czy wziąć z błyszczykiem, czy może matowe, ale chyba matowe będą lepsze. Zbyt mocny makijaż. Spod grubej warstwy podkładu, pudru różu, bronzera, cieni, lin- linera, szminki i innych cudów nie widać twojego prawdziwego piękna.
O mój Boże!
Z pewnością niejednokrotnie usłyszałaś od swojego chłopaka, że ślicznie wyglądasz o poranku. Następnym razem po prostu daruj sobie kolejną grubą warstwę makijażu. Myślę, że to <laughs> będzie idealne. Jezu, to wygląda strasznie. Czy to tak <laughs> może wyglądać, jak sądzicie? Nie, no dobra, zostawię to już tak, nie będę kombinować dalej. Mam tutaj kolejny taki ranking, jednak on już bardziej dotyczy ubrań, więc okej, kupię to. Na szczęście jest pierwsza w nocy, więc zbyt dużo osób tego nie zobaczy. Jezus Maria, te rzęsy z tymi cieniami, co to jest? Nie, trzeba to zdjąć, nie ma opcji. Wejdźmy sobie w takim razie w odzież i poczytajmy, czego nie powinniśmy nosić. Punkt pierwszy. Duże tatuaże. Tatuaże są wprawdzie coraz bardziej powszechne i mało komu kojarzą się już z modą więzienną, jednak wielu mężczyzn nie potrafi zaakceptować kolorowych, masywnych rysunków na ramionach. Okej, więc właściwie to już mnie skreśla, bo mam dość takie mocne tatuaże i tutaj na szyi, i na rękach. Ogólnie to ja nie wiem, czy mogę się zgodzić z tym właśnie podpunktem, bo jakby znam Bardzo dużo chłopaków, którzy lubią tatuaże, którzy nawet sami chcieliby mieć jakiś tatuaż, więc to kompletnie mi się nie klei. Nie wiem, czy ten artykuł jest jakiś przestarzały, czy może ja się w jakimś takim środowisku poruszam. No nie wiem. Dobra, zmieńmy sobie w jakieś ładne kolorki. Co mamy dalej? Piercing. Wielu mężczyzn otwarcie przyznaje się, że nie rozumie fenomenu kolczyków noszonych na innych częściach ciała niż uszy. Kobiety ze sztangami, o matko, jak to nazwali, w nosie lub kółkami w ustach, instynktownie kojarzą im się z zadziornymi chłopczycami, z którymi owszem, świetnie się koleguje, ale raczej nie zabiera się ich na randki. Ojej, to już mnie skreśla i na moviestarplanet, i w życiu realnym, bo mam dwa kolczyki w nosie.
I chyba żaden chłopak mnie nigdy nie będzie chciał.
Wchodzimy sobie w biżuterię oczywiście i zaraz, o kurkę, tutaj już widziałam jakieś kolczyki do brwi. Dobra, mogą być. Myślicie, że tunele też się liczą? Myślę, że w sumie tak, więc chyba je zostawię. A może takie białe sobie damy? Kurde. Nie no, chyba jednak czarne lepsze. Dobra, może jednak wezmę ten. Do tego mamy dwa kolczyki we brwi i tunele, więc myślę, że już ma dość sporo tego piercingu nasza Movie Star. Punkt czwarty. Oversize w każdym wydaniu. Styl oversize to trend, którego mężczyźni nigdy nie rozumieli i raczej już nie, nie zrozumieją. Ich zdaniem kobieta powinna podkreślać swoją sylwetkę, a nie ukrywać ją pod warstwą wielkiego workowatego ubrania o bliżej nieokreślonym kształcie. O, widzicie, tutaj mam już oversize'owy taki sweterek. O, to jest bardzo <laughs> oversize'owe. Czy to jest, czy to jest oversize? Myślicie, że to jest oversize? Dobra, tak to możemy mieć. Ekscentryczne obcasy. Uuu, dziwaczne obcasy odrealniają wygląd kobiety, nadając jej nogom fantastyczny kształt, a to już prosta droga chyba do ucieczki od naturalności, którą tak cenią sobie mężczyźni. O matko, jakież to głębokie. Weźmy sobie jakieś czółenka i widziałam takie dosyć wymyślne obcasy właśnie na końcowych stronach i tu jest ich rzeczywiście naprawdę sporo, ale szukam takich jednych konkretnych. Czy one w ogóle jeszcze są w sklepie? Nie no, poważnie? Nie ma ich? Albo ja jestem ślepa. Dobra, w każdym razie weźmy coś innego. Myślicie, że to są ekscentryczne obcasy? Bo w sumie wydają się całkiem podobne do tych. No dobra, chyba je zostawię. Następny punkt. Wielkie torebki. Wielkie torebki drażnią mężczyzn nie tylko dlatego, że kojarzą im się z tragarzami i nie pasują do wizerunku delikatnej i eterycznej damy, ale również dlatego, że ich używanie wiąże się z koniecznością nieustannego wyszukiwania w środku różnych akcesoriów, których nie da się prędko znaleźć. O, już tutaj na pierwszej stronie są dość spore torebki, ale mogę poszukać jeszcze większej, <laughs> jeżeli taka oczywiście będzie. O, ta jest też dość tak... Aha, dobra.
Dobra, wracam na pierwszą stronę, bo tutaj były idealne torby. Następny top bez ramionczek. O, a to w sumie przy okazji swetra udało nam się wykonać.
Dwie pieczenie na jednym ogniu.
Spodnie dzwony. Dzwony optycznie wyszczuplają sylwetkę, ale w oczach mężczyzn wyglądają po prostu dziwnie. Dlatego jeśli chcesz zdobyć uznanie swojego chłopaka, pozostaw ten trend na czasy, kiedy z pełną mocą wróci on do mody. Wydaje mi się, że właśnie dzwony już wróciły do mody, szczególnie właśnie teraz, kiedy jest modny taki styl estetyk i taki styl lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych też po części. Znaczy wiecie, ja się nie znam, ale myślę, że tak. <laughs> Jak długo ja nie patrzyłam na moviestarplanet, ja tutaj teraz nic nie potrafię znaleźć. O, idealnie, no panie. I nawet nam to zakryje te okropne buty, no to super. Kombinezon boho. Co? Kombinezon w stylu boho to kolejne wyzwanie dla męskiej wyobraźni. Wielu z panów kojarzy go niestety z czymś w rodzaju piżamy lub przaśnych babcinych ubrań noszonych przez postaci takie jak Zosia z Pana Tadeusza, która w podobnym stroju karmiła gęsi. Naprawdę mężczyźni kojarzą z czymś takim takie stroje? Moim zdaniem są one urocze i takie dziewczęce, zwiewne i tak dalej, ale okej, jak kto uważa. Na tym się kończy nasz artykuł, a z tych dwóch zdjęć niestety już nie skorzystam, bo no jakby mamy już ubrania dobrane. Brakuje nam tylko włosów i z tego co pamiętam, w poprzednim artykule było coś o właśnie platynowym blondzie do ciemnych brwi. Dokładnie tutaj. Jeśli jesteś platynową blondynką, zrezygnuj z czarnej henny, bo to nigdy nie wygląda dobrze. W takim razie, skoro mamy już czarną hennę, to musimy wybrać włosy w platynowym blondzie. Aha, jeszcze koniecznie krótkie, bo właśnie na samym początku było o krótkich włosach. Może coś takiego. I mamy krótkie włosy w platynowym blondzie. Do naszego piercingu, oversize'owych ubrań, tatuaży, dużej torebki, dzwonów, wymyślnych obcasów, no i tych wszystkich makijażowych części twarzy, które zmieniałam. Kupujemy wszystko i wow, piękny luczek mamy teraz. Ale tak szczerze, gdyby nie te usta i troszeczkę bardziej lekki makijaż, to moim zdaniem ten look nie wyglądałby aż tak źle, ale pewnie ludzie się będą zastanawiać, co to w ogóle za nazwa, kiedy wszystkie inne moje nazwy looków wyglądają uśmieszek, fajne, nowy, hihi, spoko mi to wyszło. Jednak taki uśmieszek. Traderzy mnie obili. I tak dalej, więc rozumiecie, o co mi chodzi. Na dzisiaj to tyle, mam nadzieję, że taki troszeczkę inny filmik wam się spodobał. Aha, zapomniałam wspomnieć, że ten film jest mocną inspiracją filmu youtuberki o nazwie Elakubracja, więc oczywiście podlinkuję jej film w opisie, mimo że ona nie ma w ogóle żadnego związku z contentem moviestarplanet, ale co z tego? W każdym razie do następnego i pa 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 pa! Luna, będziesz robić A S M R?
Będziesz robić A S M R Luna? No, powiedz coś. <laughs> Obwąchała mikrofon i koniec.
Control yourself, take only what you need from it. A family of trees wanted to be haunted. Control yourself, take only what you need.